Uwaga widzowie, siemanko. Dzisiaj właśnie obrabujemy bank. I robimy to przez tajny sposób w tajnej bazie. Dobra, to musimy zamknąć, poczekać, aż się zamknie, aby zatrzeć ze sobą ślady, bo okradniemy bank i zrobimy to w tajny sposób. Słuchajcie, ale zanim okradniemy, to zostawcie łapkę w górę i subika. Pamiętajcie o sobie. Dobra. Zostawiacie łapkę w górę, więc nie wiem. Dobra, tutaj jest wentylator, tutaj jesteśmy. Niestety światło nie ma zapalonego, ale trudno. Bomba na pewno wszystko rozświetli. Bo musimy wziąć sobie bombę. Musimy wziąć jakąś bombę ze sobą. W ogóle gdzie jest bomba? Muszę ją znaleźć, aby móc wysadzić bank. I dobra, kładziemy ją tu. I pięknie. Jedziemy z koksem i okradniemy bank. Yo, jedziemy do swojego domu. Dobra. No to... No to musimy gdzieś schować szybko te pieniądze. Dobra. Dom jest zamknięty, aby nikt nie widział, gdzie je chowam. Muszę je schować do sejfu. O, tam jest sejf. Dobrze. Tam jeszcze schowam te pieniądze. Proszę bardzo, chowamy. Dobra, jest. Ktoś już do mnie puka, mam nadzieję, że to nie jest policja. Muszę sprawdzić na kamera. Nikogo nie ma, chyba już stąd poszedł. Dobra. No to na razie lecę spać, aby nikt mnie nie widział. Dobra, widzowie. Tak więc teraz jest koniec tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subika po więcej takich odcinków. Tak więc pa pa!